Bardzo często oddajemy Panu Bogu to, co nam zbywa, a Bóg patrzy na wdowi grosz, czyli coś, czego, byśmy powiedzieli, boleśnie nie chcemy oddać. Chociaż ta uboga wdowa wrzuciła tylko dwa pieniążki do skarbony, to ona wrzuciła to z serca, wrzuciła całe swoje utrzymanie. Myślę, że czytając tę Ewangelię, musimy zadać sobie pytanie, jak jest z moją ofiarą? Nie chodzi tu absolutnie tylko i wyłącznie o pieniądze. Tutaj chodzi o wszystko, co mogę oddać Bogu, co mogę oddać bliźniemu, co mogę uczynić pomocą dla tego, który dzisiaj jest w potrzebie. Czy oby nie jesteśmy za bardzo przywiązani do rzeczy materialnych? Czy oby za dużo nie chcemy zostawić dla siebie? Ta Ewangelia stawia naprawdę wiele pytań. Spróbujmy na nie odpowiedzieć.